Kiedy tworzymy filmik, chcemy, aby wyglądał on jak najlepiej. Z tego właśnie powodu dzisiaj Wam pokażę takie trzy proste porady na poprawę jakości Waszych wideo. No to co? Lecimy. Pierwszym trikiem jest rozmycie tła w Waszych filmach. Jest ono miłe dla oka, pozwala odseparować pierwszy plan od drugiego, no i daje taki fajny filmowy efekt, do którego staramy się dążyć w naszych nagraniach. A więc chodźcie, pokażę Wam w ogóle, jak rozmyć te tło. Na rozmyte tło ma wpływ kilka czynników, na przykład rozmiar matrycy czy ogniskowa obiektywu, jednak najłatwiej będzie nam uzyskać rozmyte tło, używając obiektywu z niską przysłoną, czyli niskim parametrem f, na przykład 1,4 czy 1,8. Im niższa wartość f będzie, tym tak naprawdę tło się nam fajniej rozmyje. Jeżeli nie mamy obiektywu o niskiej przysłonie, możemy użyć obiektywu kitowego pod tym warunkiem, że skręcimy ogniskową na maksymalną. Zazwyczaj w przypadku obiektywów kitowych maksymalna ogniskowa to będzie jakieś 50 mm. Fakt faktem, że jak skręcimy ogniskową na maks, to przysłona nam się trochę domknie, ale tło i tak będzie bardziej rozmyte. Możemy także podejść bliżej do obiektu, aby tło za nim się fajnie rozmyło. Drugą poradą jest stabilizacja waszych nagrań i nie mówię tutaj o stabilizacji gimbalem czy statywem, a o użyciu zwykłego paska od aparatu. No to teraz trzeba odłożyć. Ten sposób zaoszczędzi Wam dużą ilość nerwów przy montażu, bo się nie będziecie gniewali o to, że wszystko jest źle nagrane, coś tu się trzęsie i tak dalej. Nie! Tutaj mamy fajnie wszystko wystabilizowane za pomocą paska. Trzecim i ostatnim już protipem jest to, abyście nie kończyli ujęć tak szybko. Na koniec całego ujęcia zróbmy jeszcze jakiś ruch kamerą, czy to w górę, w dół, w prawo, czy w lewo, a potem złączmy to w postprodukcji i mamy fajne przejście samą kamerą. I takim oto sposobem dotarliśmy do końca tego materiału. Jak Wam się filmik spodobał, to strzelcie jakiś komentarz na dole, bo wiadomo, zasięgi i te sprawy. I to już tyle ode mnie na dziś. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i cześć! Yo!